Robert Burneika.
Trzy złote.
Cześć, Robert Burneika.
Cześć Dawid, wysyłam serdeczne pozdrowienia do ciebie pana Ryszarda i Miśki. Pan Ryszard jest moim idolem i pozdrów go serdecznie ode mnie, okej, okej, okej.
Pozdrowię go zaraz, pozdrowię go, pozdrowię go. No to ja chodź no na sekundkę. Kurwa, nie rozpoznaję, kogo to dzwoni. Tatuś, możesz kogoś pozdrowić ode mnie, bo Robert Burneika wysłał donata, że pozdrawiam twojego tatę, pana Ryszarda, jestem jego wielkim fanem i pozdrawiam ciebie z całego serduszka i twojego psa Miśkę i powiedz twojemu tacie, że ich z całego serduszka was pozdrawiam. Robert, Robert Burneika powiedz.
Pozdrawiam Roberta Gulejka.
Burneika.
Burlejka.
Okej, dziękuję. Masz pozdrowienia od mojego taty, masz pozdrowienia od mojego taty.